Witajcie. Na początku mojego vloga, może vloga, nie vloga, może pogadanki, życzę Wam bardzo słonecznego i miłego dnia. We wszystkich vlogach są poruszane wszystkie tematy. Wszyscy pokazują, jacy są piękni, młodzi, zadbani, ale nikt nie porusza tematu starości, ludzi, osób starszych, ich problemów. Ich problemy są niedostrzegane i zaniedbywane. Rozejrzyjmy się dookoła, ilu osobom starszym brakuje pieniędzy na zakupy, na leki. Jak czują się samotni, czasami potrzeba im tylko zwykłego ludzkiego zainteresowania, zwykłej rozmowy. A przecież nikt z nas nie będzie wiecznie młody. Duża część osób starszych cieszy się ciągle niezłym zdrowiem i sprawnością psychiczną i umysłową. Wiele starszych osób chciałoby przekazywać swoje doświadczenia, swoją wiedzę innym, młodym osobom. Przecież oni też mają swoje pasje, swoje hobby, które chcą realizować, ale z różnych przyczyn nie mogą. Czasami są to ograniczenia ruchowe, czasami są to ograniczenia takie, że nie mają czym dojechać. Czasami się boją wyjść. Musimy sobie uświadomić, że starość jest procesem nieuchronnym i nieuchronnym etapem naszego życia, ale to od nas samych w dużej mierze zależy, jak my to przejdziemy, jak my się do tego przygotujemy. Może pomożemy odczarować ten okres życia i starszy człowiek może być aktywny i piękny. Zaawansowany wiek nie musi nas wykluczać ze społeczeństwa i dodawać nam jakiegoś świadomości, że nie jesteśmy nikomu potrzebni. Pokażmy tym starszym osobom, że w sile wieku też można żyć aktywnie, zdrowo, że można kultywować przyjaźnie, nawiązywać nowe znajomości, uprawiać sport, ubierać się modnie.
korzystać z nowych technologii. Zbyt rzadko mówi się o tym, że ludzie starsi to jest nasz ogromny kapitał społeczny, którego nie można zaniedbywać. Osoby starsze mają wielkie doświadczenia życiowe, wielką wiedzę, energię, przepraszam, i pasję, której często brakuje osobom młodym. Z wielką cierpliwością i pokorą podchodzą do życia, ponieważ już przeżyli duży etap swojego życia, dużo w życiu przeszli, ale jednak drzemie w nich optymizm, że jeszcze będzie lepiej, że są potrzebni. Są naszym dobrem i należy ich traktować szacunkiem i życzliwością. Wybaczać im niektóre ich fanaberie i potknięcia. Nieraz powtarzają jedno i to samo w koło, ale nie szkodzi, wysłuchajmy ich cierpliwie, bo nie wiadomo, jacy my będziemy na ich etapie życia, czyli na etapie starości. Nie traktujmy ich jak piąte koło u wozu, lecz tak, jakbyśmy chcieli być traktowani my przez naszych wnuków, przez nasze dzieci. Tak jak traktujemy własnych rodziców, traktujmy wszystkich ludzi starszych, bo wtedy my sami będziemy mieli do siebie szacunek. A dzisiaj o szacunek jest bardzo trudno, nawet dla osób starszych. Przecież wszyscy jesteśmy dla kogoś osobami starszymi, a świadomość własnej starości dociera do nas zawsze, że nieuchronnie właśnie nadchodzi ten etap. Przecież chociaż długo się bronimy, nie dociera do nas, ale jednak musimy zaakceptować ten etap życia i dlatego trzeba się z tą myślą oswoić i jak można najwcześniej przygotować się do tego etapu życia, aby później umieć nie być zgorzkniałym, tylko umieć czerpać z niej radość, aby wejść w niej do tej starości dobrej kondycji psychicznej, fizycznej.
Bo od nas zależy, jak my nauczymy nasze dzieci, nasze wnuki, bo dzieci już są dorosłe, ale jak my nauczymy nasze wnuki traktować inne starsze osoby, żeby też wnuki były wyrozumiałe, żeby rozumiały też osoby starsze. I na zakończenie tego vloga życzę właśnie osobom starszym dużo zdrowia. Nie poddawajcie się, realizujcie swoje marzenia. I pamiętajcie, zacytuję Wam cytat, że czasem nie jest najważniejsze to, aby spełniać marzenia, ale to, aby uparcie o nie walczyć. Do zobaczenia w następnym vlogu.